Stety czy niestety, ale muszę przyznać się Wam do błędu, mianowicie po przetestowaniu RTX 5060 Ti 16 GB, no moje podsumowanie premiery RX 9060 XT będzie brzmiało zgoła inaczej. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Znalazła się zguba, czyli karta graficzna, która miała do mnie przyjechać przed premierą RX 9060 XT, czyli RTX 5060 Ti 16 GB. Niestety dojechała do mnie kilka dni po, także nie mogłem uwzględnić jej wydajności w moich testach premierowych RX-a. No a teraz znając te wyniki, jakie uzyskałem na RTX-ie i znając dokładne ceny, jakie są w sklepach obydwu tych kart, no to moje podsumowanie, jak mówiłem na wstępie, troszeczkę inaczej będzie brzmiało. Ale zanim przejdziemy do tego tematu, to kilka słów na temat tej karty. Jest to PNY RTX 5060 Ti 16 GB, także pozwólcie, że kilka słów na temat tej karty Wam powiem. I oczywiście w podsumowaniu poza samymi wynikami testów powiem Wam, jak wygląda kultura pracy tej karty, jak i temperatury. Także jedziemy z tematem. Jak widać, karta posiada chłodzenie, które składa się m.in. z trzech wentylatorów o średnicy 85 mm, z czego ten środkowy obraca się w przeciwnym kierunku. No i też taka ciekawostka, mianowicie środek wentylatora z logo PNY jest nieruchomy, a obracają się wokół niego same łopatki. No i dodam jeszcze, że wentylatory pracują w trybie półpasywnym. Druga część chłodzenia to dwuczęściowy radiator połączony ze sobą czteroma ciepłowodami o średnicy 6 mm. Nie są one niestety niklowane. Radiator oczywiście chłodzi rdzeń karty graficznej, pamięci VRAM, jak i sekcję zasilania. Na rewersie znajdziemy solidny aluminiowy backplate, który co istotne ma również termopady w miejscach, gdzie zainstalowane są pamięci VRAM. Także z pewnością pomoże to delikatnie w obniżeniu ich temperatur. Jeżeli chodzi o dodatkowe zasilanie karty, jest to standardowo kostka 8 pin PCI Express, aczkolwiek no, nie mam pojęcia, co autor miał na myśli, ponieważ ta kostka znajduje się w przedniej części karty. Nie mam pojęcia, skąd taki pomysł, bo raz, że będzie wyglądało to no, nieestetycznie, a druga sprawa bardziej istotna, to w dużych obudowach wystąpi z pewnością problem, że przewód zasilający kartę będzie zbyt krótki, żeby do gniazda sięgnął. Można oczywiście poprowadzić go wewnątrz obudowy, co no, wyglądać będzie jeszcze gorzej, ale z drugiej strony, jeżeli mamy obudowę z zabudowaną piwnicą, nie ma w niej żadnego wycięcia dedykowanego do przeprowadzenia przewodu PCI Express, no to wtedy będzie nie lada problem. Także moim zdaniem kompletnie jest to tutaj chybione i jak mówię, nie mam pojęcia, co autor miał na myśli. Ok, jedziemy dalej. Teraz kilka słów na temat wymiarów. Karta mierzy 300 mm długości i 170 szerokości, a w obudowie zajmie Wam dwa sloty. Nie wspominałem jeszcze o podświetleniu RGB, to znajduje się na boku, czyli podświetlane jest logo PNY, jakie mamy podświetlenie wokół wentylatorów. No i na koniec kilka słów na temat wyjść wideo, tutaj standard, czyli 3 razy DisplayPort i raz HDMI. Ok, tyle wydaje mi się z ważniejszych rzeczy. Gdybyście jednak mieli jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć. Jedziemy teraz z wynikami testów, czyli 10 gier w rasteryzacji w dwóch rozdzielczościach Full HD i 2K.
Będą testy z włączonym RT w rozdzielczości 1080p bez żadnych dopalaczy i będą też testy z włączonym DLSS i FSR. Także zobaczymy, jakie różnice akurat po włączeniu upscalingu na tych kartach uzyskamy. Jedziemy. Ok, zaczynamy od rasteryzacji. Tutaj nie będę zbytnio na ten temat się rozwodził. W skrócie tylko powiem, że w 1080p w 9 na 10 gier lepiej wypada RTX. Wyjątkiem jest o dziwo Alan Wake 2, gdzie Radeon ma wyższą wydajność około 6%. W 1440p podobna sytuacja, z tym, że RX notuje przewagę w dwóch grach na poziomie 5 i 4%. Więcej szczegółowych informacji podam w podsumowaniu. W testach z włączonym ray tracingiem nikogo dziwić nie powinien fakt, że Nvidia wypada sporo lepiej, choć jest jeden wyjątek, a mianowicie Hogwarts Legacy, gdzie mamy remis. No i na koniec testy z upscalingiem w rozdzielczości 2K, zarówno FSR, jak i DLSS były w trybie jakość. Tutaj raz, że Nvidia zwiększa jeszcze swoją przewagę, a dwa, przyrosty procentowe na RTX-ie w większości przypadków względem rozdzielczości natywnej są delikatnie wyższe. Ok, zanim przejdziemy do podsumowania wyników, to jeszcze kilka słów na temat tej karty. Chodzi mi o temperatury i kulturę pracy. Co do temperatur, na rdzeniu GPU nie było to więcej jak 67 stopni Celsjusza i na hotspocie 68, także wyniki bardzo dobre. Przy czym wentylatory wkręcały się w okolice około 1380 na minutę, co przełożyło się na naprawdę fajną kulturę pracy w okolicach 37,5 dB z odległości 30 cm. Aczkolwiek trzeba dodać, że wentylatory wydawały taki delikatny dźwięk, jakby o coś obcierały. Sami zresztą posłuchajcie.
Nie mam pojęcia, czy akurat do mnie trafił taki model, czy być może wszystkie te karty będą się czymś takim charakteryzowały, ale no trzeba o tym wspomnieć. Natomiast co ważne, nie było piszczenia cewek, także tutaj akurat to zaliczam na plus. Wrócę jeszcze do obrotów wentylatorów, bo jak pewnie pamiętacie, na innych modelach kart PNY, o ile wszystkie miały półpasywne chłodzenie, to w momencie, kiedy wentylatory się załączały, to obracały się one ze stałą prędkością 1450 i nie można było poniżej tej wartości ich obniżyć, znaczy ich prędkości obniżyć. Tutaj tego nie ma, także spokojnie możecie sobie w MSI Afterburner obniżyć wentylatory do poziomu taki, jaki Was satysfakcjonuje. No i jak widać na załączonym obrazku, ja akurat obniżyłem je do poziomu około 1000 obrotów na minutę. Ok, czas zatem na krótkie podsumowanie wyników wydajności. Zaczniemy od procentowego zestawienia w rozdzielczości 1080p i tutaj RTX 5060 Ti średnio wypada około 6% lepiej względem RX 9060 XT. Przy czym w jednej grze, a dokładnie Alan Wake, było tutaj 6% na korzyść RX-a. Sytuacja o tyle dziwna, że no ten tytuł pisany jest typowo pod karty zielonych. Ok, co do rozdzielczości 1440p, tutaj mamy troszeczkę większe różnice. Mianowicie RTX 5060 Ti jest średnio wydajniejszy około 7%, natomiast w dwóch grach, jest to The Last of Us i Alan Wake, mamy przewagę 4,5% średnio na korzyść RX 9060 XT. Znacząco większe różnice na korzyść RTX notujemy po włączeniu Ray Tracingu, tutaj średnio wychodzi to 27%, aczkolwiek też mamy jeden wyjątek, mianowicie Hogwarts Legacy, gdzie wyniki były identyczne na obydwu kartach. No ale też, żeby być fair, to na tą średnią miał duży wpływ wynik w Indianie Jones. No i w końcu sumaryczne podsumowanie wydajności po włączeniu upscalingu. Przypomnę, w trybie jakość i tutaj RTX wypada lepiej średnio o ponad 10%. Także te różnice są jeszcze większe w porównaniu do wydajności w czystej rasteryzacji. No i na koniec jeszcze pobór prądu. Tutaj różnice pomiędzy kartami nie są duże, okolice 14 W na korzyść RTX 5060 Ti. Ok, jak zatem będzie wyglądało moje podsumowanie po dodaniu wyników RTX 5060 Ti? W poprzednim filmie z testami RX-a powiedziałem, że jeżeli dla kogoś liczy się wydajność czystej rasteryzacji, no to nie ma sensu w ogóle myśleć o RTX 5060 Ti. No i to mniej więcej by się zgadzało, no bo różnica w cenie pomiędzy tymi kartami na chwilę obecną, czyli najtańszy RX 1800 zł, najtańszy RTX 2000 zł, to jest około 12%, a różnica wydajności w obydwu rozdzielczościach to jest niecałe 7% średnio. Także jest ona niższa od tej różnicy w cenie, ale trzeba wziąć pod uwagę jeszcze tak, upscaling, a wiem, że wiele osób z Was, znaczy wiele z Was upscalingu używa, po to robiłem właśnie ankietę na moim kanale w zakładce społeczność. No i tutaj RTX zyskuje jeszcze więcej, do ponad 10%. Wiadoma sprawa, że coraz częściej pojawiają się nowe tytuły, które są bardzo wymagające. Jeżeli będziecie chcieli sobie pograć w rozdzielczości 2K, no to ten upscaling będzie, że tak powiem, konieczny. Będziecie musieli go włączyć, żeby ta płynność była zadowalająca. A podejrzewam, że jeżeli ktoś kupuje kompa, no to nie wymienia karty, nie wiem, po roku, po dwóch, po trzech latach. Zazwyczaj Trzyma ten komputer, nie wiem, 5, 6 albo i więcej lat. Także tutaj RTX ma jednak większy sens i lepiej dołożyć te dwie stówki do RTX-a względem RX-a. Do tego trzeba wziąć pod uwagę jeszcze wydajność w ray tracingu. Nie wiem, ile z Was włącza ray tracing, no ale tutaj te różnice sięgają na korzyść karty zielonych do prawie 30%, także to jest ogromna różnica. No i wypada też wspomnieć, że Nvidia posiada multigenerator klatek. Dlatego też biorąc pod uwagę całokształt, moim zdaniem warto dorzucić te dwie stówki i pójść w kierunku RTX 5060 Ti. Oczywiście, jeżeli nie używacie upscalingu, nie włączacie RT i macie ciasny, naprawdę ciasny budżet, że te dwie stówy będą stanowiły dla Was duży problem, no to wtedy ok, kupujecie RX 9060 XT. Ale jak mówię, ja bym spiął poślady, te dwie stówki gdzieś znalazł, bo macie wtedy spokój na dłuższy czas. Takie jest oczywiście moje zdanie. Linka do karty macie w opisie tego filmu, także tam Was odsyłam. Na dzisiaj wydaje mi się tyle. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.